Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj wypróbuję specjalny lakier. To jest taki lakier, który zmienia kolor pod wpływem temperatury, czyli tam, gdzie jest ciepło, jest czerwony, tam, gdzie jest zimno, jest czarny. I użyję do tego ołówka, bo wydaje mi się, że właśnie ta temperatura, kiedy się pisze, to z ręki przechodzi na ołówek jakimś cudem i no i właśnie powinien zmieniać kolor w czasie używania. Czyli to jest mój ołówek jeszcze nie pomalowany, to jest mój lakier termiczny. Niestety nie jest to lakier do paznokci, tylko lakier właśnie do różnych artystycznych rzeczy, takich jak teraz będę uskuteczniać i do do it yourself. No i pomysł jest bardzo prosty. Pokryję lakierem cały ołówek. I mam nadzieję, że kiedy się będzie pisało, to właśnie będzie zmieniał kolor. Zobaczymy, czy się uda. To jest eksperyment i test lakieru. I teraz trzeba jakoś tak zrobić, żeby położyć, żeby dało się pomalować, żeby położyć opierając na końcówce, na jednej i drugiej, tak żeby nic podpórka nie dotykała na środku ołówka. I jak będzie sechł, będzie musiał również schnąć ołówek w taki sposób, żeby nic nie dotykało lakieru. I zaczynamy z malowaniem. I cały ołówek jest pomalowany. Jeszcze tutaj trochę domaluję, żeby było równiutko. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie. Tutaj już nic więcej się nie zdarzy, tylko ten ołówek przez kolejne sześć minut. I teraz jest na pewno równiutko. A teraz musi wyschnąć.
Teraz wyschnięty jest już ołówek. Ołówek jest już wyschnięty. Uroczy, prawda? Taki czarniutki, właściwie wiśniowy, gładziutki. No i trzeba wypróbować, czy rzeczywiście zmienia ten kolor na czerwony, bo inaczej całość bez sensu. I spróbuję mocno nacisnąć pięść na ołówku, zobaczymy, czy zmieni kolor. Jak widzicie, nic się nie stało. Jeszcze raz. A teraz ruchy frykcyjne. Proszę, nie pokazujcie tego dzieciom. I albo się lakier starł, ta górna warstwa, albo rzeczywiście coś tutaj się zmieniło. Tu na kancie jest bardziej czerwony, widzicie? I teraz wyobraźcie sobie pisanie, używanie tego ołówka, żeby zmieniał kolor. Bardzo nieporęczna sprawa. A tutaj mam gorącą wodę i zobaczę, czy gorąca woda będzie reagow-, czy lakier będzie reagował z gorącą wodą. I efekt jest po prostu wow. Od razu zmienił kolor na jasno-czerwony. Ale bardzo szybko z powrotem zmienia się na czarny. W tym miejscu, gdzie były kropelki, już się pojawiają czarne ciapki. Czyli ten efekt trwa bardzo krótko. Już praktycznie znowu jest cały czarny.
I żeby utrzymać trochę dłużej ten efekt, to włożę, zamoczę cały ołówek w wodzie. Oczywiście ciężko przewidzieć, czy w ogóle będzie jeszcze działał, czy będzie pisał potem, ale nic to, poświęcę go dla idei. I bardzo szybko zmienia kolor na czarny. Ale jak dotyka się go mokrymi, ciepłymi palcami, to na chwilę się przebarwia. W każdym razie jest to dosyć ciekawy efekt, może nie na ołówku, może na czymś innym, co rzeczywiście wchodzi kon- w kontakt z ciepłą temperaturą. Jak widzicie, temperatura dłoni, czyli około trzydziestu sześciu stopni, nie wystarcza, żeby utrzymać efekt albo uzyskać bardzo jasno czerwony, tylko takie chwilowe przebarwienie. Więc jeżeli macie pomysł na jakieś zastosowanie tego lakieru przy czymś, co rzeczywiście zmienia temperaturę na dużo cieplejszą, na przykład może kubek można by pomalować tym lakierem, jakiś napis zrobić na kubku, wtedy ten efekt będzie dużo ciekawszy. Nie wiem, co jeszcze będę Wam opowiadać przez minutę, albo, ale postaram się coś wymyślić. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam bardzo podobał, że uważacie, że taki lakier jest bardzo praktyczny. Pamiętajcie, nie jest to lakier do paznokci, a raczej właśnie do malowania kubków albo jakichś naczyń, które zmieniają temperaturę. I jak zwykle zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Znajdziecie tu dużo pomysłów na rzeczy, które można zrobić samemu. Jak na przykład ołówek. Do następnego razu. Cześć!